I ja Państwu pokażę, co się może stać, jeżeli taki nawóz źle zastosujecie albo w nieodpowiedniej dawce, albo w nieodpowiednich warunkach. Tutaj na plantacji był zastosowany nawóz wieloskładnikowy, forma mocznikowa i amonowa plus spowalniacz nitryfikacji. Poszedł w niewłaściwej dawce, lekko za dużej. Później poszły warunki, które spowodowały gwałtowne uruchomienie tego wszystkiego z granuli. I popatrzcie, co się działo. Rośliny zostały zabite nadmiarem amonu. Nadmiar amonu w ryzosferze to jest amoniak. Gaz toksyczny tak samo dla ludzi, jak i dla roślin. Popatrzcie, jak gwałtownie wzrosła zawartość azotanów i popatrzcie, kochani, jak gwałtownie wzrosło zasolenie w ryzosferze. I to, co widzieliście Państwo, to, co wykończone były rośliny, to były dlatego, że człowiek nie zrozumiał sensu działania tego nawozu. Wszystko, co Wam sprzedają, co Wam firmy oferują, ja nie mówię, że jest złe, tylko trzeba dobrze to zastosować i rozumieć, co się kupuje. Strategia nawożenia odmian powtarzających. Tak jak powiedziałem, podstawa uzupełnienie składników do poziomów optymalnych. Fertygacja jako uzupełnienie składników zapobiegające ogłodzeniu, konieczne. I utrzymanie optymalnych proporcji wapnia do potasu do magnezu. I to jest problem, tak? Bo to wymagania się zmieniają, a my musimy cały czas utrzymać proporcje, żeby one sobie te składniki nie przeszkadzały. Dlaczego musi być sprawna fertygacja? Proszę Państwa, to jest ryzosfera. Pół milimetra wokół włośnika, pół milimetra to jest obszar, z jakiej truskawka pobiera składniki pokarmowe. Tylko. I wyobraźcie sobie taką sytuację, uprawiajcie truskawkę powtarzającą i przez tydzień nie dajecie fertygacji. Roślina z, z tej ryzosfery składniki wszystkie pobrała, przetworzyła i zaczyna pokazywać niedobory. I natychmiast trzeba jej dostarczyć. Co chcę przez to powiedzieć? Że fertygację stosujecie za każdym cyklem nawadniania. Nie stosujcie tak, że dzisiaj fertygację, a później przez tydzień będę podlewał wodą, bo to podlewanie wodą wypłukuje wam składniki pokarmowe i ogładza te rośliny. No i teraz kilka słów o dawkach nawożeń. Czy zalecenia kalifornijskie mają u nas sens? No to zaraz Państwu pokażę. Amerykanie mówią, że przy nasadzeniu Albiona trzydzieści pięć tysięcy na hektar, my, oni zbierają siedemdziesiąt pięć ton, mają inne warunki, inny długość periodu wegetacji, tak? I sumarycznie w takim układzie ta, ten Albion potrzebuje dwieście dwanaście kilo azotu, czterdzieści pięć kilo czystego fosforu, nietlenkowego, czystego. Pamiętajcie jedną rzecz, roślina zawsze pobiera czysty składnik. To, że na nawozach jest w formie tlenkowej, to jest tylko wymóg ustawowy.
I dwieście sześćdziesiąt kilogramów czystego potasu. Oczywiście my w Polsce takich plonów siedemdziesiąt pięć ton nie osiągniemy, żebyśmy nie wiem co robili, za krótki sezon wegetacyjny. I tak zawsze na początku października przyjdzie mróz i nam to wszystko zmrozi. Ja przyjąłem, że u nas jest okres pięciomiesięczny. Sadzimy gdzieś tam w kwietniu, zanim ona zacznie rosnąć, tak? Maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, w październiku i tak są przymrozki. Proszę Państwa, dzieląc to wszystko na okresy, wychodzi mi, że miesięcznie ten albion powinien dostać trzydzieści kilo azotu, sześć i sześć kilo fosforu i trzydzieści pięć kilo potasu. No i co? Wydawałoby się, jest prosta sprawa, nie? A co to? Wiem, ile miesięcznie, dzielę sobie na tygodnie, na cykle nawadniania i już idę. Nie? No właśnie to nie jest takie proste. Dlaczego? Bo jest to truskawka, która cały czas kwitnie, cały czas musi inicjować kwiaty i cały czas musi budować plon. Jeżeli przesadzimy z azotem, to doprowadzimy do takiej sytuacji, że liście będą piękne, ale kwiatów nie będzie. A w truskawce sprzedajemy kwiaty, liści nikt od nas nie chce kupić. Jeżeli mamy taką sytuację, ktoś powie, no dobra, no to ja szybko obniżę azot, tak, żeby zastymulować je do kwitnienia. No niekoniecznie, bo słabe kwitnienie odmian powtarzających to jest i gwałtowne zmiany termiczne, amplitudy, skoki temperatur, jak i nadmierne opady, jak i to nawożenie. A więc ja muszę najpierw przemyśleć, co się zadziało, żeby zareagować, żeby to unormować, tak? Ja powiem Państwu tak. Da się pobudzić kwitnienie poprzez pewne takie mechanizmy, jak na przykład dostarczenie, o, przepraszam, dostarczenie niewielkich ilości nadtlenku wodoru, delikatnie, yy, zwiększenie E C pożywki, czyli wywołanie lekkiego stresu, yy, lekkie przesuszenie ryzosfery, ale kochani, to są wszystko działania, to jest tak zwane igranie z naturą. My możemy to robić, ale musimy świadomie to robić, wiedząc, co będzie za parę dni i wiedząc, z czym się wszystko to wiąże. Wszystko, co robimy, robimy na takiej zasadzie. Jeżeli roślina nie chce kwitnąć, zestresujmy ją lekko, ona wtedy dostaje sygnał, coś się złego dzieje, a roślina ma w genach zakodowane, jak się coś złego dzieje, to ona chce przedłużyć gatunek. Czyli natychmiast zaczyna wiązać kwiaty, żeby wydać owoc. Ale nie próbujmy ją za bardzo stresować, bo ona wtedy wpadnie w silny stres i my ją zabijemy. I to jest właśnie sztuka nawożenia odmian powtarzających, to jest sztuka balansowania między rozwojem wegetatywnym a generatywnym, między budową kwiatu a budową owocu. Nie jest to takie proste i najlepiej wiedzą o, ci, o, o tym ci, którzy się parę razy już przewie, przejedzie, prze, przewieźli na uprawie truskawki powtarzającej. Natomiast, szanowni Państwo, To jest objaw żerowania przędziorka. To jest akurat na, na odmianie tradycyjnej marmolada. Dlaczego to zdjęcie zamieściłem? Kiedyś miałem taką sytuację, przyjeżdżam na plantację truskawki powtarzającej, patrzę, no tragedia z przędziorkiem, nie? Mówię, no ale czego pan tego przędziorka nie trzyma w ryzach? Przecież on tutaj panu zjada te rośliny. A wie pan co? Bo był tu taki specjalista, co powiedział, że jak przędziork żeruje, to ona lepiej kwitnie. Proszę Państwa, takich specjalistów to my starajmy się unikać. Jeżeli ktoś takie bajki opowiada, to podziękujmy mu następnym razem, bo to znaczy, że jest człowiek, który nie ma zielonego pojęcia o uprawie truskawki, a już tym bardziej o uprawie truskawki powtarzającej. Szanowni Państwo, dziękuję serdecznie.